Mesdames, messieurs, bonjour! Witam Was z moją kawusią. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Jesteśmy już w nowym miejscu, w nowym mieszkaniu, w nowym roku, więc wszystkiego najlepszego. Bonne année 2023. Dzisiaj będzie taki format vlogowy, a to dlatego, że mam parę rzeczy do ogarnięcia w mieszkaniu. Nie będę Wam wciskać kitu, że dopiero co się wprowadziliśmy, bo jednak już chwilkę tu mieszkamy. Ale jeszcze nie wszystko jest gotowe, wiadomo jak jest praca, życie codzienne, trzeba było jeszcze uzupełnić braki meblowe w tym mieszkaniu, więc to wszystko schodzi pomału. I jako że jeszcze dzisiaj mam wolne, dopiero jutro idę do pracy, jestem sama w domu. Dzisiaj sobie zaplanowałam ogarnięcie dwóch mebli, więc z tej kolumny tutaj za mną, która jest, więc jak widzicie, to jest kolumna na piekarnik, której tutaj nie było i to możecie na przykład zobaczyć patrząc na resztę kuchni, która jest w innym kolorze. To jest kolumna, którą kupiliśmy, bo chcieliśmy mieć specjalnie piekarnik, z tym, że piekarnika nie ma. I tutaj są rzeczy, które dostaliśmy jako prezenty, które dostałam jako prezent na zakończenie pracy, więc to trzeba będzie ogarnąć. I trzeba będzie ogarnąć jeszcze ten bufet tutaj. W środku jest voilà. Więc zrobiona jest taka tutaj trochę fuszerka póki co. I właśnie dzisiaj będę chciała ogarnąć ten bufet i jak poukładam tutaj, liczę na to, że zrobi się trochę miejsca, to wtedy sobie schowam te rzeczy, które są tutaj, które się nigdzie nie mieszczą. Zaczynamy, co? Nie ma na co czekać.
Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need, honey, come and groove along. Come on. Rolling on the highway, you know. Now. Wow! Come on and groove along. Come on. Said, babe. I said, babe. Oh, honey, Come on, groove along.
By the way, wiecie, co to jest? We Francji, jak nie ma się pomysłu na prezent, to często daje się takie książeczki jakby dla jednej osoby albo dla dwóch osób i to są takie wypady tematyczne, gdzie możemy zrobić 8000 różnych aktywności. Możemy wybrać spośród lokacji praktycznie w całej Francji. W środku wygląda to tak. I w środku jest taka książeczka z rzeczami, które możemy zrobić. Czyli na przykład iść do spa albo zapisać się na lot balonem, tego typu różne rzeczy. Dla dwóch osób to myślę, że można mieć za około 50 euro.
Gotta move along. Gotta feel it, feel it, feel it, feel you gotta feel it, feel it, feel it, feel you gotta feel it. On the way, you gotta move along. Baby, gotta move along. I said, baby, you gotta move along. I said, honey, take it real slow. I said, honey,
I tak sobie myślę, że sprzątając tą kolumnę mogłabym Wam opowiedzieć, jak wygląda takie pożegnanie pracownika, który odchodzi z firmy we Francji i może pokażę Wam, co dostałam. A więc opowiem Wam teraz razem z moim asystentem Jean-Pierre'em o tym, jak wygląda pożegnanie pracownika w firmie we Francji. Przynajmniej jak to wyglądało u mnie w firmie i jak ja zostałam pożegnana. Więc u nas wyglądało to tak, że jeżeli jakaś osoba z danego zespołu odchodziła, no to najczęściej jej najbliższy współpracownik ogłaszał zbiórkę, czyli po prostu wysyłał maila do wszystkich osób z informacją, że do tej i do tej daty zbieramy pieniądze do tak zwanej cagnotte na prezent pożegnany dla danej osoby. No i każdy, jeżeli miał ochotę, mógł się dorzucić dowolną kwotę do tej właśnie cagnotte. I z tej kwoty, którą się uzbierało, później kupowało się prezent, czyli każdy mógł dorzucić, nie wiem, 1 euro albo 50 euro, jak kto chciał. Zazwyczaj było to organizowane jako niespodzianka, czyli taka osoba nie wiedziała o tym oficjalnie, że jest taka zbiórka. No i w ostatnim dniu jej obecności w firmie organizowane było albo spotkanie w sprawie jakiejś tam, lub po prostu wszyscy się zbierali wokół biurka tej osoby i nagle się okazywało, że to jest tak naprawdę spotkanie w związku z odejściem tej osoby. No i jeżeli chodzi o prezent, to czasami starało się kupić coś, co mogłoby się przydać tej osobie, która odchodzi, jeżeli się wiedziało co, bo czasami były to jakieś śmieszne rzeczy. Jak to wyglądało u mnie? U mnie wyglądało to tak, że jedna osoba po prostu wysłała maila do wszystkich. Przez około 2 tygodnie chyba zbierały się te datki <laughs> od osób, które chciały partycypować. Później kupowane były prezenty. Ja, jako że się przeprowadzałam, to wszyscy wiedzieli, że chętniej skorzystałabym na przykład z jakiejś karty podarunkowej do na przykład Ikei. No i tak też się stało. Dostałam jeden prezent praktyczny w formie tego bonu do Ikei i reszta innych rzeczy, ale do tego jeszcze przejdziemy. I jak to wręczenie prezentów wyglądało? Ja sobie pracowałam normalnie, tak jak co dzień. Nagle dostałam telefon od menadżerki w ogóle innego działu, że jest jakiś problem i muszę szybko przyjść do jakiejś tam sali i musimy ten problem rozwiązać. No i otwieram drzwi, okazuje się, że tam są właśnie wszyscy, którzy chcieli partycypować w prezencie. Była kawa, były croissants, czyli było takie jakby petit déjeuner. No i właśnie polegało to na tym, że wręczono mi prezenty i później ja coś tam mówiłam, że dziękuję za współpracę. Wiecie, jak to wygląda. No i teraz co wchodziło w skład prezentu. Więc tak jak już wspomniałam, była oczywiście karta z Ikei, która bardzo się przydała i po prostu ona się zdematerializowała najszybciej. Od razu po przyjeździe następnego dnia już pojechaliśmy do Ikei kupić tą kolumnę i jeszcze jedną rzecz, więc to był bardzo, bardzo, bardzo przydatny prezent. No a oprócz tego powiedziałam, że oprócz karty podarunkowej do jakiegoś sklepu meblowego, to tak naprawdę chciałabym, żeby te prezenty były śmieszne, żeby do czegoś nawiązywały i że jak po prostu będę na nie patrzeć, to że będzie mi się robić miło. Więc zacznijmy od pierwszej rzeczy. To jest deska do serów. Deska do serów z krowami. Jest oczywiście też nożyk z krową. I to jest nie dość, że bardzo praktyczny prezent, no bo jesteśmy we Francji, więc tutaj się je mnóstwo serów. Jest bardzo uroczy, to jeszcze też mi przypomina moją pracę, bo po prostu codziennie w południe po lunchu chodziliśmy na spacery. No i niedaleko było właśnie pole z krowami, więc jakby wiem, kto ten prezent mi sprawił. Bo to też zazwyczaj jest tak, że jedna albo dwie osoby są odpowiedzialne za zakup prezentów. Tutaj wiem, że po prostu było kilka osób, które się tym zajmowało, więc to był prezent od jednej konkretnej osoby, wiem od kogo i nieźle się uśmialiśmy. Kolejny prezent, który jest mega dziwny, w sensie dziwny. Dziwna jest forma, ale jakby totalnie rozumiem, dlaczego to dostałam. To jest, moi drodzy, imbir po prostu do sushi, dlatego że codziennie jedliśmy sushi. No w każdym razie to jest opakowanie 1,5 kilo. Nie wiem, czy kiedykolwiek to w ogóle otworzę. Kolejny prezent to już taki prezent bardziej na słodko i to były dwa opakowania krówek. Jedno już zostało zjedzone, zostało jeszcze jedno. Klasyk na pożegnanie, czyli czekoladki.
Ja dostałam czekoladki Leonidas. Kolejny prezent to jest taki kotek i on ma takie kwiatki, które właśnie nie wiem czemu, ale kojarzą mi się z Polską. No i on właśnie też jest jeszcze nieodpakowany, ale myślę, że już znalazłam dla niego miejsce. Kolejny prezent w takim oto pudełeczku to jest, moi drodzy, kubek. I to nie jest pierwszy kubek, który zawiera się w tych wszystkich prezentach, ale jest bardzo fajny i myślę, że zabiorę go sobie do mojej obecnej pracy. Bo jeszcze dostałam takie figurki świąteczne i dwie bombki, które Wam tutaj wstawię Wam zdjęcie nad Jean-Pierre'em, zobaczycie ich zdjęcie. I ostatni prezent to jest w ogóle wyjątkowy prezent. W sensie to jest kubek ze świętym Mikołajem, który raz, że jest super słodki, to dwa, dostałam go jako prezent niespodziankę od osoby, którą szkoliłam, która zajęła moje miejsce i która po prostu była bardzo zadowolona z jakości szkolenia, które dostarczyłam. Żeby o niczym nie zapomnieć, zawsze we Francji, jak ktoś odchodzi, myślę, że ogólnie w każdej firmie daje się taką kartkę na pożegnanie. No i tutaj każda osoba, która właśnie partycypowała w tej całej niespodziance, napisała mi parę miłych słów na do widzenia. Więc ogólnie rzecz biorąc, to jest bardzo miła niespodzianka, bardzo miły prezent. Oprócz tego wiadomo, w miarę możliwości często jest organizowany na przykład lunch w restauracji. Także napiszcie, czy Wam się podobały moje prezenty, czy Jean-Pierre się spisał jako asystent. I napiszcie może, jeżeli pracujecie we Francji, albo jeżeli pracowaliście we Francji, jak to wyglądało u Was, czy też były organizowane takie spotkania niespodzianki, czy robione były zbiórki na prezent, albo czy na przykład wychodziliście do restauracji, bo wiem, że u nas też się to praktykowało. Ja miałam takie typowe spotkanie niespodziankę właśnie. Więc tak, teraz musimy to wszystko poukładać. Jest jeszcze jedna rzecz, bo stoicie właściwie na pudełku. Już Wam pokazuję. Otóż, moi drodzy, staliście cały czas na opakowaniu na filiżankę. No, to pudełko jest piękne samo w sobie oczywiście. I to jest właśnie taka porcelanowa filiżanka i jest jeszcze spodek w środku. I jest i on, więc tak to wygląda, tak się to prezentuje. Voilà. Więc teraz to już naprawdę wszystko. Dziękujemy razem z Jean-Pierre'em za uwagę i ja będę zmykać.
You got a groove on.